Fluid, czółko, policzki. Twój szept. Już tak. Dobra. Zrobimy makijaż. A buzię masz umytą. Widzę, że umyłaś buzię, tak, ślicznie. Ale jeszcze sobie troszeczkę oczyścimy. W ogóle to Ci pokażę, jaki mam zestaw przygotowany na dzisiaj. Zestaw kosmetyków. Tutaj mam kosmetyki, tak. Oczywiście wszystkie naszykowałem wcześniej, ale wracając do makijażu, to zrobię Ci makijaż specjalnie z tej okazji, że kończy Ci się rok szkolny, akademicki. Będziesz mogła go nosić, słuchaj, przez całe wakacje, przez lato, całe lato. Będzie idealnie pasować. Podkreśli letni, subtelny klimat. O to w tym chodzi. Ale najpierw właśnie oczyszczę Ci buźkę. Mam specjalny, zobacz, specjalne chusteczki do oczyszczania twarzy. Oczyścimy sobie twarz, tak. Dobra. Tak, już no, wyjąłem chusteczkę i oczyścimy Ci buzię dokładnie. Tak. Daj proszę buźkę. O, nie ruszaj. Buzia musi być dokładnie oczyszczona, żeby makijaż był położony na czystą skórę. Nie możemy kłaść makijażu na Mało, skóra musi być oczyszczona dokładnie, tak. Cieszysz się, że ten rok szkolny, ten rok akademicki dobiega końca, że troszeczkę odpoczniesz. Tak. Fajnie, nie? Nareszcie i lato będzie gorąco. Ja też jestem zawsze rozradowany z tej okazji, że robi się ciepło, że można odpocząć, gdzieś wyjechać. Bardzo fajna sprawa, tak. Masz już zaplanowany jakiś wyjazd? O, buzia oczyszczona, tak. Pięknie. Teraz nałożę ci fluid. Tak, nałożę ci ten fluid i zamaskuję wszystkie niedoskonałości. Mam specjalną szpachelkę, szpatułkę do twarzy. Najpierw daj o. Nałożymy tak fluid. Czółko, policzki, dobrze. Teraz nie ruszaj, ja będę rozprowadzać fluid tak po twarzy. Nie ruszaj, nie ruszaj. Tak, tak, możesz mówić, gdzie tam się wybierasz. Tak.
A, okej. O, to fajnie. No najważniejsze, żeby odpocząć, nie? Ja, słuchaj, wybieram się nad morze. Zresztą praktycznie jak co roku. Ja uwielbiam morze. Najlepiej mi się tam odpoczywa. Ja lubię jeździć w takie miejsca, gdzie można też bardzo dużo spacerować, zwiedzać i poza przebywaniem na plaży to właśnie dużo spaceruję, zwiedzam. Jak w tym roku jadę w miejsce, gdzie jest również jezioro niedaleko, więc na pewno powędkuję. Lubię wędkować, tak. No i ogólnie ten klimat morski bardzo mi służy. Delikatnie tak, bo policzki muszą być delikatnie rozsmarowane. Czółko. O, i drugi policzek. Pięknie. Bardzo dobrze. Twarz jest wygładzona. Teraz, a właściwie teraz to zajmiemy się twoimi oczkami. Troszeczkę morski klimat wprowadzimy. Wakacyjny, tak. Nałożę ci cień na powieki. Dobierzemy. Tutaj mam takie kolorki, widzisz? Ale pozwól, że ci dobiorę Odpowiedni. Musisz mi zaufać, tak. Zamknij oczka i delikatnie. I drugie oczko. Pokaż. O. Jest bardzo dobrze. To oczka mamy zrobione. Teraz zajmę się twoimi rzęsami. Rzęsy muszą być podkreślone, pogrubione i wydłużone. Podnieś delikatnie główkę, tak. Teraz druga. Super. Świetnie współpracujesz, tak. Będziesz najpiękniejsza na zakończenie roku i na całe wakacje. Wiesz, jak ja ci zrobię makijaż, to nikt ci takiego nie zrobi. Możesz być pewna. Ja nie będę się chwalić, ale jednak, no, co potrafię, to potrafię, prawda? Zresztą już nieraz ci robiłem makijaż, sama wiesz. Dobra. Eyeliner.
Najlepszy, jaki mam. Zrobimy kreseczki. Proszę teraz też, abyś nie ruszała główką. O. I drugie oko. Ale już coraz piękniej wyglądasz. Ale super. Świetnie. Jeszcze jedno, mam taki specjalny żel. To jest żel do brwi, żeby były pięknie, równo ułożone. Już Ci pokazuję. To jest taki żel, który, że tak powiem, poskromi Twoje brwi, będą ładnie ułożone. Tak. O. Wystarczy 2-3 razy przeczesać. Ten żel będzie brwi pięknie trzymać. Tak. Bardzo ładnie. Teraz zajmiemy się Twoimi ustami. Tak, to jest pomadka. To jest pomadka. I właśnie wybrałem taki kolor, żeby nie był zbyt, wiesz, ostry, tylko delikatnie podkreślał Twoje usta. Zresztą jestem zdania, że takie delikatne kolorki są najlepsze. Zrób dzióbek tak. O.
Jeszcze troszeczkę. Ślicznie, ślicznie, tak. Mamy usta piękne. Mamy piękne usta, tak. No to pozostało nam już tylko jedno, żeby dokończyć ten cudowny makijaż. Pozostało nam tylko przypudrować twarz, tak. Przypudrujemy puderkowe kuleczki. Daj proszę jeszcze raz. O, rozprowadzę Ci puder po całej twarzy. Będzie jednolita, ciepła, gładka. O to chodzi, prawda? Tak. No fajnie, że wpadłaś do mnie, żeśmy się umawiali na dzisiaj, na ten makijaż, ale ja lubię z tobą spędzać czas, zajmować się. Musimy się niedługo wybrać. Będzie teraz dużo wolnego czasu. Musimy się wybrać gdzieś na herbatkę, do kawiarni. Troszeczkę sobie tak pogadać, co u nas, nie, co u ciebie, co u mnie. Kto wie, może nad morzem się spotkamy. I pięknie.
Jest ślicznie. To co teraz pozostaje zakończyć ten rok szkolny, akademicki w dobrym stylu, z pięknym makijażem na twarzy i rozpocząć czas wakacyjny, letni. Mam nadzieję, że dobrze spędzisz ten czas, że będziesz wypoczywać, że wypoczniesz, odpoczniesz, że wyjedziesz gdzieś, spędzisz go tak, jak chcesz. No i koniecznie musimy się zgadać na herbatkę. Razem poopowiadać sobie. Tak. Dobra, to życzę Ci wszystkiego dobrego i widzimy się już niedługo. Mam nadzieję, dzwonimy się, tak. To cześć. Pa, pa. Tak, tak, spokojnie, ja sobie poradzę, tak, pochowam kosmetyki. Ty już idź, bo nie zdążysz, a czekają na ciebie.